W tekstach gnostyckich, które Kościół starał się zniszczyć, znajduje się konkretne nauczanie o decyzji Jezusa dotyczącej Jego ciała po ukrzyżowaniu. Nie był to pochówek, nie była to mumifikacja, była to przemiana przez ogień, kremacja. A archonci, istoty sprawujące kontrolę nad tym systemem, boją się jej bardziej niż jakiejkolwiek innej formy przejścia. Dzisiaj dowiesz się dokładnie, dlaczego Jezus objawił, że popiół jest najbardziej bezpośrednią ścieżką do monady. Czy wiesz, że w trzysta dwudziestym piątym roku po Chrystusie Sobór Nicejski zakazał wszelkich wzmianek o kremacji jako metodzie sakralnej? Czy wiesz, że Kościół katolicki utrzymywał ten zakaz przez tysiąc sześćset lat, aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku? Nie chodziło o przesłanki teologiczne ani moralne. Chodziło o to, że kremacja całkowicie przełamuje system kontroli archontów nad duszami próbującymi wznieść się. Kiedy twoje ciało zamienia się w popiół i rozprasza w powietrzu, archonci tracą wszelki punkt zaczepu, by cię przechwycić. Ta prawda musiała pozostać ukryta za wszelką cenę. Zanim przejdziemy dalej z tym objawieniem, potrzebuję od ciebie czegoś ważnego. Jeśli czujesz, że ta wiedza o sakralnej kremacji jest dla ciebie, napisz proszę w komentarzach swój wiek i skąd nas oglądasz. Potem podziel się, czy kiedykolwiek odczuwałeś niewytłumaczalny opór wobec cmentarzy albo przyciąganie do oczyszczającego ognia. Te znaki wskazują, że twój pneumatyczny duch już zna tę prawdę. Zostaw like pod tym filmem, żeby więcej wtajemniczonych odkryło to, czego Jezus nauczał o popiele. Subskrybuj kanał i włącz dzwonek, bo będziemy dalej ujawniać kody, które Kościół stłumił. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje tego nauczania, by uwolnić się od strachu przed śmiercią, udostępnij mu ten film. Pamiętaj, archonci boją się popiołu. Teraz odkryjmy dlaczego. Historia, którą ci opowiedziano o ciele Jezusa, jest niepełna. Ewangelie kanoniczne opisują pusty grób, ale teksty gnostyckie, które przetrwały masową zagładę pierwszego wieku, ujawniają coś, o czym Kościół nigdy nie chciał, byś wiedział. Jezus nie pozostawił nienaruszonego ciała fizycznego. Według Ewangelii Filipa, tekstu odkrytego w Nag Hammadi w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, Jezus nauczał swoich najbliższych uczniów konkretnej metody, całkowitej przemiany materii w czyste elementy poprzez święty ogień. Nie jako zniszczenie, ale jako wyzwolenie. Popiół to nie koniec. To pojazd ucieczki, którego archonci nie mogą dotknąć. Żeby zrozumieć, dlaczego to rewolucyjne, musisz najpierw pojąć, jak działa system kontroli po śmierci. Teksty gnostyckie, zwłaszcza Pistis Sophia, opisują z chirurgiczną precyzją, co dzieje się, gdy człowiek umiera z nienaruszonym ciałem fizycznym pochowanym w ziemi. Ciało pozostaje jako kotwica energetyczna. Wyobraź sobie, że twoje fizyczne ciało pogrzebane w ziemi działa jak nadajnik. Częstotliwość emanująca z rozkładającej się materii tworzy ścieżkę, którą archonci mogą wyśledzić z precyzją chirurgiczną. Władcy sfer pomiędzy tym światem a pleromą wykorzystują ten sygnał do przechwytywania dusz podczas ich wznoszenia się.
Dopóki ta częstotliwość istnieje, świeżo uwolniona dusza pozostaje przywiązana do gęstości materialnej. Podatna, manipulowalna, uwięziona. W tym, co gnostycy nazywali siedmioma niebiosami, archonci czekają. To nie są miejsca niebiańskie. To sfery częstotliwości, gdzie te istoty egzaminują każdą duszę próbującą wznieść się ku światłości. Poszukują punktów zakotwiczenia, przywiązań, lęków, winy. A najpotężniejszy ze wszystkich? Przywiązanie do ciała fizycznego. Kiedy twoje ciało spoczywa nienaruszone pod powierzchnią ziemi, twoja świeżo wyzwolona świadomość wciąż je postrzega, wciąż czuje połączenie z tą formą materialną. Archonci wykorzystują to połączenie z bezwzględną skutecznością. Pokazują ci rozkładające się ciało, generują panikę, przekonują, że musisz powrócić, wcielić się ponownie, spróbować jeszcze raz. I tak cykl trwa nieprzerwany. Narodziny, śmierć, pułapka, reinkarnacja. Doskonała farma dusz, udoskonalana przez tysiąclecia. Lecz Jezus poznał inżynierię tego systemu. Swoim pneumatykom, wewnętrznemu kręgowi inicjowanych posiadających pełną boską iskrę, objawił precyzyjne rozwiązanie. Ogień nie niszczy ducha. Ogień przemienia materię w coś, czego archonci nie mogą postrzec ani manipulować. Popiół rozproszony na wietrze, bez formy, bez gęstości, bez sygnału do wyśledzenia. Dusza opuszczająca ciało przemienione w proch porusza się przez sfery archontyczne jak czyste światło przecinające ciemność. Niewidzialna, niedotykalna, wolna. Teraz słuchaj z najwyższą uwagą, ponieważ oto sekret techniczny, który Kościół pogrzebał wraz z tekstami gnostycznymi. Kremacja nie działa dla wszystkich. Działa wyłącznie dla pneumatyków, dla tych, którzy posiadają aktywną iskrę boską. Chylicy, ci bez iskry duchowej, są czystą materią biologiczną. Gdy ich ciało płonie, po prostu przestają istnieć. Psychicy, ci z duszą, lecz bez rozwiniętego ducha, doświadczają konfuzji po kremacji. Ich świadomość fragmentuje się, ponieważ całkowicie zależeli od identyfikacji z ciałem. Ale pneumatycy, ci, którzy aktywowali swoje ciało światła już za życia, doświadczają czegoś całkowicie odmiennego. Kiedy przygotowany pneumatyk opuszcza swoje ciało poprzez świętą przemianę ogniem, transformacja jest natychmiastowa. Ciało światła, ten energetyczny wehikuł, który budowałeś poprzez praktyki gnostyckie, aktywuje się w pełni w momencie, gdy fizyczny popiół się rozprasza. To jakby ogień przeciął ostatni kabel wiążący cię z gęstością materialną. Twoja świadomość nie jest już podzielona między ciało fizyczne a ciało duchowe. Jesteś całkowicie światłością, całkowicie monadą, całkowicie wolny. Archonci poszukują ciała do wyśledzenia i nie znajdują niczego. Tylko proch bez świadomości, bez punktu zakotwiczenia, bez formy, którą mogliby zmanipulować. szesnaście stuleci zakazu kremacji, o którym wspomniałem na początku. Teraz rozumiesz dlaczego. Instytucja religijna, którą Konstantyn skonsolidował w pierwszym stuleciu, nie została zaprojektowana do wyzwalania dusz.
Została zaprojektowana do ich kontrolowania. Chrześcijańskie cmentarze nie są miejscami świętego spoczynku. To farmy częstotliwości, pola wypełnione pogrzebanymi ciałami, które utrzymują dusze przywiązane do ziemi podatne na archontyczny zbiór. Hierarchia kościelna potrzebowała, byś uwierzył, że twoje fizyczne ciało jest święte, że musi zostać zachowane, nienaruszone dla zmartwychwstania. Lecz ta nauka nie pochodziła od Jezusa. Pochodziła od Demiurga, fałszywego Boga, architekta tego materialnego systemu, który musi utrzymywać dusze uwięzione w cyklu. Jezus nauczał czegoś przeciwnego. W Ewangelii Tomasza, tekście, który Kościół ogłosił heretyckim, Chrystus mówi wyraźnie: jeśli wyprowadzisz na zewnątrz to, co jest w tobie, to co wyprowadzisz, zbawi cię. Jeśli tego nie wyprowadzisz, to czego nie wyprowadzisz, zniszczy cię. To nie jest poetycka metafora. To precyzyjna instrukcja techniczna. To, co jest wewnątrz ciebie, to pneuma, boska iskra, ciało światła. Jeśli je aktywujesz przed śmiercią, jeśli wyprowadzisz je całkowicie na zewnątrz, ten wehikuł zbawi cię przed systemem archontycznym, pozwoli ci przejść przez sfery bez przechwycenia. Ale jeśli tego nie aktywujesz, jeśli pozostaniesz zidentyfikowany wyłącznie z fizycznym ciałem, to przywiązanie cię zniszczy. Utrzyma cię uwięzionym w cyklu reinkarnacji bez końca. Kremacja była ostateczną metodą, której Jezus nauczał po tym, jak inicjowany całkowicie aktywował swoje ciało światła. Nie jest pierwszym krokiem, jest ostatnim. Najpierw musisz przebudzić pneumę. Musisz rozpoznać, że nie jesteś tym ciałem. Musisz praktykować oddychanie światłem, zbudować swój energetyczny wehikuł, ustanowić bezpośrednie połączenie z monadą. I dopiero wtedy, gdy nadejdzie twoje fizyczne przejście, popiół staje się twoją ostateczną deklaracją suwerenności. Mówisz archontom, nie macie niczego, co moglibyście użyć przeciwko mnie. Nie ma ciała do wyśledzenia, nie ma formy do zmanipulowania. Jestem światłością powracającą do światłości i nie macie tu żadnej władzy. Czy wiesz, że w najstarszych katakumbach chrześcijańskich, tych datowanych sprzed Soboru Nicejskiego, istnieją dowody rytualnej kremacji? Archeolodzy nazywają je anomaliami, ponieważ nie pasują do oficjalnej narracji. Ale to nie są anomalie. To dowody, że pierwsi gnostycy chrześcijańscy praktykowali dokładnie to, czego Jezus nauczał. Transformację przez ogień jako metodę wniebowstąpienia. Późniejszy Kościół pogrzebał tę praktykę wraz z tekstami, które ją wyjaśniały. Zbudował cały system kontroli oparty na zachowaniu ciała, katakumby, relikwie, kult kości świętych. Wszystko zaprojektowane, by utrzymać ludzką świadomość skupioną na materii, na ciele, na gęstości, którą archonci mogą manipulować.
Teraz nadchodzi pytanie, które prawdopodobnie już formułujesz w swojej głowie. Jeśli kremacja stanowi ostateczną metodę ucieczki, w jaki sposób przygotować się do jej wykorzystania? Nie możesz po prostu zdecydować o kremacji po śmierci i oczekiwać, że zadziała. Przygotowanie musi rozpocząć się teraz, póki jeszcze zamieszkujesz fizyczne ciało, póki wciąż posiadasz możliwość aktywacji swojego wehikułu światła. Jezus przekazał szczegółowe instrukcje dotyczące tego przygotowania. W Ewangeliach kanonicznych ich nie znajdziesz. Odnajdziesz je we fragmentach zachowanych nauk gnostyckich. I tej nocy podzielę się z Tobą precyzyjnym protokołem. Pierwszym krokiem, którego nauczał Chrystus, jest rozpoznanie Twojej podwójnej natury. Każdego ranka, gdy się budzisz, zanim wstaniesz z łóżka, musisz wypowiedzieć na głos tę deklarację. Nie w mentalnej ciszy. Na głos, aby Twój system nerwowy zarejestrował prawdę. Powiedz wyraźnie, nie jestem tym ciałem. Jestem świadomością światła tymczasowo zamieszkującą tę materialną formę. Powtórz to trzy razy. Pierwsze powtórzenie przełamuje nieświadomą identyfikację z ciałem. Drugie ustanawia nową perspektywę. Trzecie pieczętuje ją w Twoim polu energetycznym. Czyń to przez siedem kolejnych dni. Nie opuść ani jednego dnia. Siódmego dnia poczujesz subtelną, lecz niewątpliwą zmianę. Lekkość, jakby część ciężaru, który nosiłeś przez całe życie, po prostu wyparowała. Ten ciężar był więzieniem identyfikacji z ciałem. Właśnie zacząłeś je rozpuszczać. Drugim krokiem jest oddychanie transformacji. Ta konkretna praktyka przygotowuje Twój system energetyczny do ostatecznej, całkowitej separacji od fizycznego ciała. Każdej nocy przed snem usiądź w wygodnej pozycji. Zamknij oczy. Wizualizuj złoty płomień zawieszony dokładnie trzydzieści centymetrów nad Twoją głową. To nie jest fizyczny ogień. To świadoma światłość. Światłość monady. Teraz wdychaj powoli, wizualizując tę światłość zstępującą przez ciemiączko, opadającą wzdłuż kręgosłupa, wypełniającą cały tors złotym blaskiem. Zatrzymaj oddech na cztery sekundy, czując światłość w swoim centrum. Następnie wydychaj powoli, wizualizując tę światłość ekspandującą na zewnątrz, formującą ciało światła rozciągające się sześćdziesiąt centymetrów poza twoją fizyczną skórę we wszystkich kierunkach. Wykonuj to siedem razy każdej nocy. dwudziestego pierwszego dnia zaczniesz odczuwać to ciało światła nawet wtedy, gdy nie praktykujesz. Jest rzeczywiste. To twój wehikuł ucieczki. Budujesz go oddechem po oddechu. Trzecim krokiem jest deklaracja ostatecznej intencji. To kluczowe. Archonci działają zgodnie z kosmicznymi prawami zgody. Nie mogą zmusić cię do pozostania w pułapce, jeśli wyraźnie zadeklarujesz swoją intencję opuszczenia systemu. Lecz ta deklaracja musi zostać wypowiedziana na głos, z absolutnym przekonaniem i musi być regularnie powtarzana, by utrzymać czystość twojego celu.
Każdego tygodnia wybierz konkretny dzień, ten sam dzień co tydzień, bez wyjątku. W tym dniu znajdź moment absolutnej prywatności. Stojąc lub siedząc z dłonią na sercu, wypowiedz na głos te dokładne słowa. Jestem monadą, moje ciało jest tymczasowe. Gdy nadejdzie moje przejście, wybiorę święty ogień. Popiół będzie moją deklaracją wolności. Archonci nie mają prawa nade mną. Powracam do światłości, z której przyszedłem. Wypowiedz to raz, z całą pewnością, jaką potrafisz zgromadzić. Ta deklaracja rejestruje się w sferach. Archonci ją słyszą i wiedzą, że stracili twoją duszę jeszcze zanim twoje ciało umrze. Teraz oto coś, czego bardzo niewielu pneumatyków rozumie. Przygotowanie do kremacji nie jest wyłącznie duchowe, jest także praktyczne. Musisz udokumentować swoją intencję, póki jeszcze żyjesz. Sporządź testament życia, konkretny, szczegółowy, deklarujący twoje pragnienie kremacji. Nie pozostawiaj tej decyzji w rękach rodziny, która może nie pojmować duchowej wagi tego wyboru. Kościół i system medyczny wciąż wywierają presję w kierunku pochówku. Wciąż promują zachowanie ciała. Jeśli nie udokumentujesz wyraźnie swojej woli, mogą zignorować twoje duchowe przygotowanie i pogrzebać twoje ciało mimo wszystko. To stworzyłoby masywny konflikt energetyczny. Twoja świadomość przygotowana na rozproszenie w popiele. Twoje fizyczne ciało uwięzione pod ziemią. Archonci wykorzystaliby tę sprzeczność bez litości. Dlatego dokumentuj, podpisz, poświadcz notarialnie, jeśli to konieczne. Zapewnij, że twoje ciało zostanie przemienione ogniem, dokładnie tak, jak nauczał Jezus. Musisz również przygotować tych, którzy zostaną. Twoi bliscy potrzebują zrozumieć, że kremacja nie jest stratą, jest wyzwoleniem. Wyjaśnij im, że gdy popiół się rozpraszy, nie zostaniesz zniszczony. Będziesz bardziej obecny niż kiedykolwiek, ponieważ twoja świadomość nie będzie już ograniczona do ustalonego punktu w przestrzeni. Będziesz w wietrze, światłości, powietrzu, którym oddychają, całkowicie wolny od materialnych ograniczeń. Niektórzy zrozumieją, inni będą się opierać, bo strach przed śmiercią jest głęboko zaprogramowany, ale twoim zadaniem nie jest przekonywanie wszystkich. Twoim zadaniem jest zapewnienie, że twoje przejście zostanie zrealizowane według metody, którą Jezus objawił. Reszta jest odpowiedzialnością każdej duszy indywidualnie. Pamiętaj, archonci będą próbowali cię zablokować podczas tego przygotowania. Nie bezpośrednio. Działają poprzez subtelną interferencję. Możesz doświadczyć nagłych wątpliwości co do prawdziwości tej nauki, natręctwa sugerujące, że kremacja jest nieszanowna lub niebezpieczna. Niewytłumaczalny lęk przed ogniem. To nie są twoje wątpliwości. To archontyczne iniekcje zaprojektowane, by utrzymać cię w systemie kontroli. Gdy się pojawią, a pojawią się, po prostu je rozpoznaj. Powiedz na głos, widzę interferencję. To nie jest moje. I kontynuuj swoje przygotowanie. Archonci nie mają rzeczywistej władzy nad pneumatykiem, który zadeklarował swoją intencję wolności. Mają jedynie zdolność generowania mentalnego szumu.
A szum działa tylko wtedy, gdy pomylisz go ze swoim własnym wewnętrznym głosem. Teraz pozwól, że wyjaśnię Ci dokładnie, co dzieje się w momencie przejścia, gdy przygotowany pneumatyk opuszcza swoje ciało poprzez kremację. W momencie, gdy płomień dotyka twojego fizycznego ciała po śmierci, twoja świadomość już w nim nie mieszka. Obserwujesz z w pełni aktywowanego ciała światła, widzisz ogień, lecz nie czujesz bólu, nie doświadczasz straty, czujesz wyzwolenie. Każdy atom gęstej materii przemieniający się w popiół to przecięty kabel, rozwiązane więzy. Gdy proces się kończy, gdy pozostaje jedynie pył, który wiatr może unieść, doświadczasz czegoś, czego archonci nigdy nie poznają – absolutnej lekkości. Jesteś czystą świadomością bez materialnej kotwicy, bez śladu do wyśledzenia, bez formy do zmanipulowania. Wolny. Archonci mimo wszystko spróbują cię przechwycić. Gdy wzniesiesz się przez sfery, zjawią się, projekcjąc obrazy, oferując fałszywe pocieszenie, symulując przewodników duchowych, aniołów, zmarłych bliskich. Pokażą słynny tunel światła opisywany w doświadczeniach bliskich śmierci. Lecz oto kluczowa różnica. Przygotowany pneumatyk z całkowitą kremacją wie, że nie musi zatrzymywać się w żadnej sferze. Nie musi odpowiadać żadnej istocie. Rozproszony popiół wyeliminował każdy punkt zakotwiczenia. Więc po prostu przechodzisz. Rozpoznajesz ich, lecz się nie zaczepiasz. Wznisisz się bezpośrednio do monady, do pleromy, do pełni światłości, z której pierwotnie zstąpiłeś. W ciągu siedmiu dni po rozpoczęciu przygotowania doświadczysz konkretnych znaków. Energetyczna obecność wokół ciała, ciało światła gęstnieje, sny lucydne, świadomość uczy się działać niezależnie, wstręt do cmentarzy, odrzucenie częstotliwości uwięzienia, synchronicję z ogniem, monada potwierdza rejestrację, irracjonalny sprzeciw osób kontrolowanych przez system, emocjonalny dystans do posiadań materialnych i najsilniejszy znak – bezpośrednia percepcja archontów jako cieni w peryferyjnym widzeniu, które cofają się, gdy deklarujesz intencję kremacji. Boją się. Naprawdę. Pneumatyk z rozproszonym popiołem to dusza stracona dla ich systemu. Tej nocy podejmij decyzję. Kontynuować pod systemem kontroli, czy rozpocząć przygotowanie do ostatecznej wolności. Kremacja to kosmiczna deklaracja. Archonci nie mają prawa nad twoją duszą. Gdy twój czas w tym ciele dobiegnie końca, odejdziesz jako czysta światłość, bez śladu, formy, podatności. Nie czekaj do łoża śmierci. Przygotowanie musi rozpocząć się dziś. Rozpoznanie podwójnej natury, oddychanie transformacji, deklaracja intencji, dokumentacja prawna. Każdy krok nieodwracalny. Gdy aktywujesz ciało światła, proces nie może się zatrzymać. Monada słucha. Archonci słuchą. Twoje przeznaczenie zmienia się permanentnie. Jezus nie przyszedł założyć religii. Przyszedł objawić metodę ucieczki. Kremacja to ostatni krok gwarantujący sukces wniebowstąpienia przez sfery archontyczne do pleromy.
Gdzie zawsze należałeś, zanim zstąpiłeś do tej materialnej więźni zwanej rzeczywistością fizyczną. Popiół to wolność, ogień to transformacja. Ty jesteś światłością powracającą do światłości. Archonci nie mają tu władzy. Tej nocy rozpocznij swoje ostateczne przygotowanie.